Dzień dobry, witajcie w kolejnym materiale z serii, którą linię wybrać. Dziś zajmiemy się pancernikami, tymi nowymi niemieckimi pod dodatkową, które nie do końca są pancernikami, no ale gra je tak klasyfikuje, więc takie będziemy w tym materiale nazywać. Przejdziemy sobie oczywiście od piątki do dziesiątki, czyli standardowa formuła. Na końcu pokażę Wam kapitana, przeglądu oczywiście, później gameplay na dziesiątce, więc i tam też opowiem, jak tym mniej więcej grać. Tutaj skupimy się raczej na przejściu linii, na co zwrócić uwagę, co sobie zostawić w porcie, co, co raczej, czego raczej się pozbyć i jak to mniej więcej wykorzystywać w bitwie, bo jest to dosyć mocno charakterystyczna linia, która ma dosyć mocne kopnięcie, ale z tą przeżywalnością jest dosyć średnio. I postaram się tutaj Wam pomóc jakoś to nakreślić i czy w ogóle warto tą linią iść. Zdecydowanie nie polecam tej linii na początku, to od razu zaznaczę. To nie jest linia dla początkującego gracza, tymi okrętami trzeba się umieć wypozycjonować, trzeba się umieć wybrać dobrą flankę, żeby dobrze zrobić nimi, nimi akcję. No i trzeba wiedzieć, w którym miejscu pusznąć, bo te okręty właśnie pod to zostały stworzone, pod tego magicznego pusha. Nie przedłużam, zaczynamy sobie od piątego tieru. W zasadzie piąty tier jeszcze nie do końca pasuje do całej, no nie oszukujmy się, na piątym tierze, to raczej zastanawiamy się nad tym, żeby przejść to po prostu i, i zapomnieć. Mamy limitowane erki, naprawek też za wiele nie jest. Ja tutaj od samego początku już grałem sobie pod dodatkową, tak żeby już się przyzwyczaić do tego, że tymi okrętami zawsze staram się być na pierwszej linii. Oczywiście jeżeli widzimy, że nasi to <clears throat> mięsko armatnie stojące z tyłu, a raczej uciekające mięsko armatnie, to raczej nie puszujemy tym samotnie, ale jeżeli mamy wsparcie, na przykład takie dwa Ruperty w dywizjonie plus jakiś dedeczek, to jest miazga na flance. One potrafią naprawdę bardzo dużo zdziałać na tej flance i to się nadaje. No ale wrócimy, wrócimy do piątki. Ja raczej potraktowałem ten okręt jako przejść i zapomnieć. Wybadać oczywiście warto, warto ten moduł na, na zasięg, bo czasami piętnaście dziewięć maksymalnie na piątym tierze to jest dobry wynik, ale ten poprzedni to już nawet na piątych tierach już coraz częściej zauważam, że ludzie grają coraz dalej i ciężko jest. No ale ogólnie wystarcza, ale warto wybadać, żeby, żeby się z tym za, za bardzo nie męczyć. Nie jest to co prawda stare fuso mające trzynaście kilometrów zasięgu. E, tak, kiedyś, kiedyś tak było, ale to oczywiście nie, nie jest materiał historii. Piątkę przejść i zapomnieć. Oczywiście jak to pancernik na piątkę, idziemy do przodu. Tymi pancernikami ogólnie nie stoimy z tyłu. To są pancerniki, którymi idziemy do przodu. To samo jest z szóstką. Gameplayowo musimy iść do przodu. Tutaj oczywiście na szóstym tierze pojawia się nam już hydro, które nas zabezpiecza przed torpedami. pięć i pół kilometra wykrywania okrętów plus trzy i osiem torped, więc jest to bardzo fajny wynik. Już możemy, jeżeli jakiś dedeczek nam się zadymi, no to możemy go ewentualnie wyhydrować. Idziemy do przodu, używamy tej dodatkowej. Jeżeli chodzi o moduły, to oczywiście to samo. Plus na czwartym slocie dochodzi nam jeszcze system kontroli uszkodzeń dodatkowa, no i oczywiście mocne survi.
Bo jeżeli tylko możemy, to warto tutaj nad tym survi pracować. I to są, to jest linia pancerników, to powiem też oczywiście dalej, na której warto zastanowić się nad kamo, ponieważ na dziesiątym tierze mamy kamo praktycznie równe z zasięgiem dodatkowej. I ze względu na to, że tu jest dosyć bieda to opancerzenie, opancerzenie będę omawiał od ósmego tieru w górę, no to warto trochę czasami na to kamo zagrać, ale to później oczywiście, oczywiście powiem. Tak to tak jak poprzednio, jak na piątce. Idziemy do przodu, zbieramy na siebie jak najwięcej. Na piątym tierze ten pancerz jeszcze nie jest aż tak odczuwalny jak na wyższych. Tutaj potrafi oczywiście, no jak to piątki, szóstki, jak trafimy na coś wyżej, no to nas overmaczuje i no i wtedy, wtedy to niestety boli. Ale oczywiście całkiem przyjemnie mi się tą szósteczką grało. W zasadzie to w tej linii nie było okrętu, którym by mi się jakoś gorzej grało. Może poza ósemką, ale to przy samej ósemce wspomnę. Siódemeczka, Heinrich według mnie jeden z lepszych siódemek obecnie. Nie wiem, takie moje odczucie jest. To jest w zasadzie ja, jak można zobaczyć między innymi po parametrach, statystykach mojego konta, mam najwięcej bite na Scharnhorście, więc yy, można powiedzieć, że Heinrich gdzieś tam zaraz za nim się pojawił i grało mi się nim naprawdę świetnie, przyjemnie. Jedna z tych siódemek, na których udało mi się przekroczyć dwieście tysięcy w bitwie, więc tym bardziej jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony. Jak najbardziej, czemu nie? Oczywiście, jeżeli chodzi o moduły, to jest to samo, co poprzednio na szóstce, taka sama konfiguracja. Tutaj mamy jeszcze dalej, jeżeli chodzi o no, dodatkową, no i mamy oczywiście hydro, limitowaną R-kę, te limitowane R-ki, pamiętajcie, tutaj powtarzam, będę w tym materiale pewnie kilka razy o tym mówił, nie zużywajcie erki na pierwszy pożar. Nie wiem, skąd się to wzięło, ale ostatnio jest masakryczna ilość pancerników, którzy, które erkują pierwszy pożar. Zastanawiam się, czy w ogóle o tym oddzielnego materiału nie zrobić, żeby wam pokazać, jak wyglądają dokładnie obliczenia, dlaczego to się tak dokładnie nie opłaca. I chyba tak to zrobię. W każdym razie nie, nie gaście się, zwłaszcza na tym, na tych pancernikach, które mają limitowaną erkę. Nie, nie, jeszcze raz, po prostu nie. Podobnie jak poprzednicy, puszujemy na pierwszej, na pierwszej linii, wykorzystujemy dodatkową, wykorzystujemy naszą, naszą główną siłę ognia, no i niedługo zaczną się też zabawa torpedami, więc możemy tutaj trochę potorpedować, ewentualnie jak nas coś spuszuje, tu gdzieś nam wychodzi, to tutaj zaczyna się już zabawa torpedowa i ma bardzo ładne stałe kamo, podobnie jak szóstka, chociaż na szóstce chyba te stałe kamy bardziej mi się podoba. Nie, chyba na siódemce. To tak, tak przy okazji. No i idziemy od ósemki, na ósemce tak zwane U F O, jest to chyba najbardziej hejtowany okręt w całej tej linii. No niestety siła ognia tutaj jest taki mały przeskok między, mały, no między siódemką a szóstką, przepraszam, między siódemką a ósemką, gdzie jest taki, ojej, co tu się stało? Do tego te dwadzieścia siedem milimetrów tutaj jest naprawdę bardzo duże, te dwadzieścia siedem milimetrów tutaj w ten front wchodzi. E, o wiele bardziej chyba opłaca się pokazywać tyłek, bo może się tu gdzieś tutaj, tutaj bardziej po tym gdzieś to się może ześlizgnie i nie trafi bezpośrednio w rufę, więc no ogólnie całą siłę ognia też mamy z tyłu.
Więc tutaj nie jest to głupim pomysłem grać troszkę bardziej na ten nasz tyłeczek. Mi osobiście jakoś dosyć szybko przeszło rush pomiędzy ósemką a dziewiątką, więc nie zdążył mi się jakoś bardzo, ale pamiętam jeszcze jak grałem, jak był okrętem testowym, no było średnio, było, było ciężko. To według, wydaje mi się, że w całej tej linii jest najsłabszy okręt, którym trzeba przecierpieć, po prostu przejść i ewentualnie może zużyć trochę free expa pod koniec, żeby się nie jakoś bardzo nie, nie męczyć. Mamy też oczywiście torpedy, które warto zużyć. Jeżeli chodzi o wyposażenie, no to mamy, dochodzi no tutaj kamo, to jest to, co mówiłem. Tutaj tymi pancernikami warto czasami na to kamo zagrać, ze względu na dosyć słabe parametry przeżywalności, słabe opancerzenie, hapeków mało, ale za to mamy bardzo fajny kamuflaż, który warto połączyć z dodatkową i to wykorzystać, gdzie podejdziemy pod przeciwnika i w zasadzie jak się tylko pojawiamy, to dodatkowo zaczyna do niego pruć. Na ósemce to nie jest jeszcze aż taka, aż tak bliskie wartości, ale od dziewiątki do dziesiątki zaczyna się robić już o wiele, wiele ciekawiej. No i właśnie przechodzimy do Ruperta, do dziewiątki, który jest no, według mnie jedna z lepszych dziewiątek obecnie. To kamo też im bardzo pięknie wyszło. Te paski tutaj na pokładzie, to, to ładnie to wygląda. Jedna z lepszych dziewiątek, zwłaszcza pancerników na, na dziewiątym tierze. Według mnie osobiście ja sobie zostawiłem nawet duże, dobrego kapitana na nim, żeby go czasem wyciągać z portu. Grało mi się nim naprawdę, naprawdę świetnie. Ja go lubię, poważam i szanuję, że tak zacytuję klasykę. Moduły oczywiście badamy jedno i drugie. Zasięg tutaj jest bardzo ważny, jest osiemnaście osiem bazowo, ale tak jak wspomniałem, gdy gramy na dodatkową i kamo, no to ten zasięg już nie jest aż tak przeszkadzający. No wiadomo, że jak przeciwnik nam ucieka mocno, no to wtedy ten, ten zasięg się przydaje, żeby trochę popuszować. Ja osobiście na tych pancernikach gram na modyfikacji głównej baterii, żeby zmniejszyć nam czas przeładowania. Można grać bezpośrednio jeszcze pod dodatkową, ale ja osobiście gram na głównej, bo nie zawsze tej, oczywiście staramy się tymi, znaczy główne zadanie tymi pancernikami to doprowadzić do, do tak jakby zwarcia, do użycia tej dodatkowej, to oczywiście będę też powtarzał już w samym, w samym gameplayu. Yy, I ja osobiście wolę lek-, być lekko zabezpieczony, robić tą baterią główną więcej, jak najwięcej, żeby zanim, zanim dojdzie do tej dodatkowej, użycia dodatkowej, to żeby być pewnym, że ewentualnie jakby przeciwnik bardzo uciekał, no to będę w stanie coś więcej zrobić. Oczywiście niegłupim pomysłem też jest, jeżeli chcecie bezpośrednio dodatkową używać tego modyfikacji dodatkowej uzbrojenia dwa, żeby zmniejszyć czas przeładowania, no i tam wtedy poprawia się nam też pelotka, więc osobiście polecam, czemu nie. Mamy oczywiście hydro sześć na cztery już, chociaż chyba na ósemce sześć na cztery już jest, dobrze, dobrze pamiętałem, więc mamy sześciokilometrowe typowo niemieckie hydro, które nam pozwala naprawdę sporo, mm, sporo podziałać. Mamy tutaj naprawdę te dwadzieścia siedem milimetrów no, pasa dziobowego, no poszycia, przepraszam, nie pasa. No, mamy tutaj kawałek trzydziestki jeszcze, Chociaż z tyłu mamy jeszcze większe, sto milimetrów, więc tutaj też zdecydowanie lepiej pokazywać się tyłem niż, niż frontem do przeciwnika, plus jeszcze ta czwarta wieża, która się kręci trzysta sześćdziesiąt stopni, nam pozwala technicznie rozegrać kilka fajnych numerów akcji, plus do tego podwójne wyrzutnie torped się sprawdzają. I mamy tutaj naprawdę fajne torpedy. No i idziemy na dziesiątkę. Jedna z popularniejszych dziesiątek obecnie, wszyscy puszują strasznie. Zresztą bitwę, którą mam pokazać, do pokazania wam, to będzie naprawdę kolejna masakra. Jak wspominałem, kilka, kilka materiałów wcześniej nagrywałem bitwę na, na tym pancerniku, no i tam się działo i teraz w bitwie też się, też się będzie działo. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to to samo co na Rupercie, to samo można sobie wziąć modyfikację dodatkowego uzbrojenia. Tak było też między innymi na tej bitwie, którą pokazywałem, tam bohater tamtego materiału właśnie miał modyfikację wrzuconą pod, pod dodatkowe uzbrojenie. No okręt do puszowania, idziemy przed siebie po prostu. Dodatkowo robi swoje, torpedy robią jeszcze więcej. Jeżeli puszujemy, główna to jest w zasadzie... Dostałem kilka bitew, gdzie <laughs> główna zrobiła mniej niż dodatkowa przy wyniku trzystu tysięcy, więc tak, można ten pancernikiem zrobić aż tak. Jeżeli chodzi o, o, o kapitana, pamiętajcie, tutaj warto wrzucić sobie I F H E tak zwane, czyli zapalnik bezwładnościowy, żeby zwiększyć penetrację i wtedy nasza dodatkowe, dodatkowe sto pięć penetrują trzydzieści dwa milimetry. To jest bardzo, bardzo dobry wynik. Tutaj zasięg maksymalny pokazany dwanaście kilometrów, bo nie mam tutaj flagi założonej i dlatego. Ogólnie kapitan tak, ja mam, ja osobiście polecam na ekspercie przeciwdziałania pożarom, bo pożary wiadomo bolą i to bolą bardzo. Mamy tutaj limitowaną elkę, do tego naprawek nie za wiele, więc według mnie o wiele bardziej opłaca się przeciwdziałanie pożarom, niżeli dorzucić sobie jedną erkę plus jeden, jedną naprawkę. To w zasadzie decyzję pozostawiam wam, albo to, albo to pod przeżywalność. Jedno i drugie nie jest złym pomysłem. Oczywiście reszta to dodatkowa na pełnej. No i kamo. Na tym pancerniku kamo się przydaje, bo mając wartość dwanaście i sześć, a dwanaście i pół zasięgu dodatkowej, możemy podejść do przeciwnika bez wykrycia. I w momencie jak nas wykryje, to już dodatkowo zaczyna do niego pruć i wtedy masz pozamiatane. Ta dodatkowa robi masakrę, jest jej bardzo dużo, bardzo fajna penetracja, dobre obrażenia. No i tutaj te wartości procentowe podpaleń nie są zbyt wielkie, więc I F H można je zmniejszyć, a i tak pożary nawet z I F H też wpadają. No i torpedy. Pamiętajcie, że macie fajne torpedy trzynaście i pół kilometra, które nie, nie, może nie grzeszą jakąś super prędkością, ale też potrafią zagrozić przeciwnikowi. Moduły były, kapitan był, nie przedłużam, przechodzimy sobie teraz do bitwy i pogadamy, jak właściwie wykorzystywać te okręty. Jesteśmy już w bitwie, tym razem wyjątkowo bohaterem jest Targo, to nie jest moja bitwa, <laughs> ponieważ otrzymuję tych bitew na tym pancerniku tak dużo, że postanowiłem wykorzystać, jakoś zmieścić jeszcze dodatkową powtórkę na kanale, nie moją, tylko kogoś. Mamy rozpoczęcie, chłopaki grają w dywizjonie, Matsa tam gdzieś na początku wywaliło, Jest, jest Altered, no i Targo na, na naszym dzisiejszym pancerniku będzie się działo. I tutaj zaspoileruję, normalnie w tych bitwach, znaczy w tych materiałach nie pokazuję pod, na podsumowaniu, ale wrzucę wam tak jakby pomiędzy samym outro jeszcze na chwilę podsumowanie bitwy, jeżeli chodzi o rozkład obrażeń, bo to jest jedna z tych bitew, w której właśnie dodatkowa zrobiła więcej niż bateria główna. Właśnie dlatego postanowiłem to dzisiaj wam pokazać. Jeżeli chodzi o pancerniki, no chłopaki, pancernik w tym dywizjonie, jeżeli to jest dosyć już bajka, to jest bardzo dobry gameplay. Przeciwnik puszuje, ustawiamy się do niego ładnie, dodatkowo sobie pruje cały czas, a my będziemy mogli sobie z głównej gdzieś tam postrzelać. Gdzieś pewnie bym jeszcze torpedy zrzucał ze sobą, bo tutaj mają bardzo fajne kąty wychyłu te torpedy, to już swoją drogą. Widzicie, ładnie pożarki wpadają. O, Lutiens się jeszcze odpalił. O, rzeźnia. Przecież dopiero co się ta bitwa zaczęła, Lutiens się już odpala, czyli dodatkowo właśnie, właśnie zaczyna strzelać jeszcze bardziej. Dodatkowy perk od Lutiensa, który nam skrócił jeszcze bardziej przeładowanie dodatkowej. Zobaczcie, co się dzieje na tej Montanie. Ta Montana jest ustawiona frontem do nas, więc w teorii dodatkowa powinna rozrzucać dookoła. Otóż nie. Pruje cały czas, cały czas pruje do tej, do tej Montany. Ta dodatkowa robi siekę. Pamiętajcie, jeżeli widzicie ten pancernik po drugiej stronie, fokusujcie go i to bardzo. To jest bardzo groźny przeciwnik. Frag zrobiony, dopiero co zacząłem mówić, a już prawie stuwa zrobiona. Tak swoją drogą chciałbym tylko zaznaczyć. Bardzo groźny przeciwnik, który przeżywalnością nie grzeszy. Montana jest na wstecznym, widać tutaj Targo też już idzie na wstecznym, więc za szybko nie ucieknie. dwanaście i pół zasięgu właśnie robi swoje. No więc sobie Montana raczej nie ucieknie. Gdzieś tam zaczyna strzelać, ale Targo jest dobrze ustawiony i jak dobrze pójdzie, to właśnie będzie to spadać prosto na pas pancerny, więc będzie to wymijał. Dodatkowa <laughs> robi obrażenia, główna nie trafiła. No i to jest to, co mówiłem. Często ta główna jest po prostu, w zasadzie role się odmieniły. <laughs> Dodatkowa zrobiła nam się główną, główna zrobiła się artylerią dodatkową. W międzyczasie ładnie tam licznik dodatkowej zasuwa. Hydro puszczone, bo jakieś torpedy tutaj idą, to są chyba po ósemce zostawionej niemieckiej torpedy, idą bardzo powolutku i raczej ich raczej nie wejdą. Gdzieś tutaj z Mogamiego H L-ki właśnie za sześć tysięcy wlazły. No i Altered zabrał fraga w tym momencie, skosił i pozamiatane mamy na flance. Montana skasowana, został Cleveland Mogami, ósemeczki do dobicia. No ósemki mają naprawdę... Jeżeli widzicie ten pancernik, przede wszystkim nie możecie mu pozwolić, teraz kilka porad jak grać przeciwko niemu. Nie, pozwol-, nie pozwólcie mu podejść pod siebie. Jeżeli podejdzie, to jesteście na straconej pozycji. Z tego co widzę, to Targo gra właśnie na perku pod dodatkową R K i pod dodatkową naprawkę, tak swoją drogą. Nie możecie mu pozwolić, żeby podejść pod dodatkową. Pamiętajcie, że on ma dwanaście i pół maksymalnie dodatkowo. Jeżeli tylko podejdzie, to dodatkowa zaczyna was masakrować. To się wydaje, że no tam widać wtedy, że wpada po trzysta, po pięćset obrażenia. No co to jest, Druvik? Przecież trzysta, pięćset. No tak, tylko że to dodatkowo pracuje naprawdę bardzo szybko. Jeszcze jak się odpali Lutiens, to ona pracuje jeszcze szybciej i ona wtedy naprawdę potrafi nas naprawdę bardzo szybko, zwłaszcza takiego Clevelanda, takiego Mogamiego, będzie w stanie zeżreć. W zasadzie ja bym się wtedy pobawił na zasadzie nieużywania głównej, postrzelania sobie tylko z dodatkowej. Flanka przepuszowana, szybko tutaj chłopaki pozamiatali, yy, zrobili porządek, Montana zatopiona, yy, ósemeczka plus Edin to chyba też był, tak, Edin też tutaj był, też poszedł do piachu, także no dywizjon dziesiątek kontra jedna dziesiątka i parę ósemek, było, było im bardzo, ale to bardzo ciężko. Gdzieś tam jeszcze Prince jest z tyłu jako wsparcie, no ale, ale jest cztery do czterech, niestety druga flanka przegrywa, więc tutaj trzeba będzie zabrać kapa i zacząć się martwić. Fajnie, Targo idzie w A, yy, Alteret idzie w stronę C, więc ewentualnie dwa kapy naraz będą, będą brane, bo przeciwnik ma cały czas przewagę, yy, przewagę punktów, niestety. Wracając na chwilę jeszcze do gameplayu, pamiętajcie, że tymi pancernikami jak już, znaczy no, chciałem powiedzieć, że jak już zrobicie je pod dodatkową, no ale tak naprawdę budowanie ich pod coś innego nie bardzo jest sens. Ze względu na to opancerzenie, które nie grzeszy, budowanie ich bezpośrednio pod przeżywalność i nieużywanie tej dodatkowej, według mnie, nie chcę używać brzydkich słów, ale jest bardzo słabym pomysłem. O, tak to, tak to nazwijmy. Te pancerniki zostały stworzone do tego, żeby ich używać w bliskim, bliskiej konfrontacji. To, co prosiliśmy już od bardzo dawna, no przynajmniej ja prosiłem i co najmniej kilka osób, które oglądają ten kanał na pewno, ta linia została stworzona do pusha. Parę osób w trakcie testowania, ja sam zwracałem na to uwagę, że jak można zrobić okręty do puszowania ze słabym opancerzeniem. I dopiero teraz, jak widzę, ile spływa bitew trzysta plus na, na maila, gdzie podsyłacie mi swoje bitewki, to widzę, że jeżeli te pancerniki miałyby chociaż trochę więcej pancerza, to byłoby źle. One byłoby o wiele, o wiele przegięte, więc to jest taki, no, słabo się kojarzy z W G balance, to słowo balans, ale swego rodzaju balans, że one naprawdę bardzo mocno zbierają, ale też to oddają. Podobne jest z hybrydą amerykańską na dziewiątym tierze, która ma to wielkie żelazko, znaczy w sumie ma deskę do krojenia na, na czole, gdzie ona naprawdę bardzo, tam w recenzji też powiedziałem, że to jest okręt, który daje i zabiera. To podobnie jest z całą tą linią. One dają i zabierają, dają swoje hapeki, ale zabierają ich znacznie, znacznie więcej, więc to jest w zasadzie, ja już wielokrotnie powtarzałem, linia stworzona trochę pod mój gameplay. Wiecie, że ci osoby, które oglądają kanał, wiedzą, oglądają kanał, czy, czy wpadają na streamy, wiedzą, że ja jestem graczem puszującym to mocno. Nie lubię gry na daleko. Mnie osobiście taki gameplay jak na Yoshino nudzi dosyć, więc no, to jest właśnie linia pode mnie. Mamy dobrą dodatkową, mamy fajne torpedy, które się przy, przy bliskim starciu przydają. No dobra, ale my to gadu gadu. Mamy trzy kapy. Niestety strata okrętów, strata punktów. Przeciwnik tam ładnie ze sobą puszuje. Przeciwnik ma jeszcze naprawdę bardzo dużo H P do zeżarcia. My zrobiliśmy dopiero sto czterdzieści cztery tysiące.
Dopiero bitwa się, bitwa się, można powiedzieć, rozkręca. Więc jeżeli chodzi o jeszcze wstępniak jakby do samej linii, jeżeli jesteś początkującym graczem, zdecydowanie odradzam. Te bitwy jak się ogląda, to one tak fajnie wyglądają, że on, on tylko płynie przed siebie i sobie nie, i dodatkowo strzela, on sobie postrzela. No, no niestety, ale tak nie jest. Z tymi okrętami trzeba wiedzieć gdzie. Tutaj Targo ma wsparcie cały czas swojego dywizjonu, więc jakoś bardzo nie musi się bać o swoje opancerzenie do końca. Zobaczcie, przed sobą ma Shimę, Smalanda. Jest gdzieś cały czas, cały czas. A, przed chwilą Matsa wywaliło z bitwy. O, to jest to, co, to, co mi, to, co mi chłopaki napisali. Mats wywalony z bitwy, dlatego pokazało się, że opuścił dywizjon. Yy, dlatego przed chwilą stracili na chwilę Colombo. Z tego co pamiętam, to Mats jeszcze dołączy do tej bitwy. Yy, zresztą tam, jak dobrze pamiętam, to Krakena nawet zrobi. Udało się skończyć Shimakaze, tutaj Prince pomógł, więc to jest bardzo dobra wiadomość, nie będą nas torpedy męczyć. Trzeba pomóc Szymonowi teraz pozbyć się Smolanda, bo Smaland bardzo, ale to bardzo groźny dla niego. Dodatkowo będziemy mieli eksperta? Jest ekspert, plus do tego główna ofensywa, jeżeli chodzi o y, dywizjonowe odznaczenia. Udało się pozbyć dwóch dedeków i gdyby nie wsparcie Sommersa, czyli Szymona, w tym momencie miałby naprawdę bardzo spore problemy. Wątpię, żeby ten Sommers dał się jakoś super wyświecić. Przepraszam, nie Sommers, tylko Shima plus, plus Smaland miałby naprawdę bardzo duże problemy w tym momencie i właśnie dlatego mówię, że tymi pancernikami trzeba wiedzieć, gdzie, gdzie i jak popłynąć. Nie wiem, dlaczego Targo w ogóle torped nie używa. Może zapomniał o nich. Yy, ja bym je pewnie gdzieś tam w stronę kapa puszczał. Zresztą w ogóle to bym już parę razy zostawił torpedy. To pamiętajcie, że macie fajne trzynaście i pół kilometrowe torpedy, które warto używać na tym, gdzie, gdzie to w całej linii warto je zostawiać ze sobą, zwłaszcza gdy przeciwnik na nas puszuje. No i sytuacja trochę słaba w bitwie. Została nas czwórka, plus jeden go wywaliło i nie wiadomo, czy wróci, więc yy, zobaczymy, jak się to potoczy. Wrócę jeszcze raz na chwilę. Linia nie, nie polecam linii początkującym graczom. Trzeba wiedzieć, gdzie popłynąć, żeby w stu procentach wykorzystać. Jeżeli źle popłyniecie, nie popłyniecie ze wsparciem, to zginiecie szybko. Tutaj fajnie przeciwnik jakoś bardzo nas nie fokusuje. Mamy dopiero siedemset dziewięćdziesiąt cztery tysiące wytankowane, więc niedużo. Gdzieś tam te torpedy Shimy poszły, w ogóle nie wiem dlaczego, tylko jedna, jedną partię zdążyła puścić za sobą, więc nie było jakoś mega groźnie. Dlatego tak. Jakoś druga, trzecia linia pancerników, no to już będzie troszkę, troszkę lepiej, bo trzeba wiedzieć, gdzie i kiedy tą dodatkową swoją wykorzystać. Mamy Pomerna. Pomern, który też pewnie pod dodatkową zrobiony, więc będziemy mieli wymijankę. O, będą torpedy. O właśnie. I to przy okazji mamy też pokazówkę, jak, ale ładnie osiemnaście tysięcy z głównej weszło. To było fajne. Ja pewnie fokusowałbym się teraz na Moskwie, ze względu na to, że Moskwa jest o wiele groźniejsza, zwłaszcza dla naszego Sommersa. Więc będziemy mieli tutaj pojedynek dodatkowych, plus jeszcze Moskwa się dorzuca. Na szczęście Moskwa na H E kach to dobra wiadomość. Moskwa z apeków by nam wrzucała po sześć siedem tysięcy cały czas, więc yy, warto, pamiętajcie, na Moskwie używać trochę tych, yy, trochę tych apeków. Jeszcze w ogóle tutaj nie trafiła.
Więc tym bardziej Targo dawają, a nie, dobra, będzie się ustawiał frontem do Moskwy. No, tutaj ciekawa sytuacja, bo jest Yamato, jest Moskwa, jest Pomer. Mamy w zasadzie, będziemy mieli mały test teraz tutaj tego pancerza. Pięknie się ustawia frontem. Na froncie też mamy dwadzieścia siedem milimetrów, ale tam jest bardzo dużo, znaczy tam jest całkiem duży kawałek pasa pancernego, który pozwala na siebie przyjąć. Pozwala trochę na siebie przyjąć. Więc można, można. O, grupa uderzeniowa wpadła. Kolejne odznaczenie dla dywizjonu i teraz pięknie dodatkowa z dwóch stron pakuje. Pommern zaraz będzie pozamiatany. Moskwa uciekła, co ciekawe, nie wiem dlaczego. Duży kaliber wpada, dwieście tysięcy zrobione. Nie wiem dlaczego ta Moskwa uciekła, to raz. Dwa, dlaczego nie waliła zapegów, jak byliśmy pełną burtą. To mnie troszkę zdziwiło, ale no dobra, to jest plus dla nas. Mamy wyrównane. Mac chyba wrócił, tak jest, Colombo się porusza, także mamy, mamy wsparcie dosyć ważnego pancernika. Co prawda Maciu nie ma zbyt wiele H P, ale, ale to jest jeszcze pancernik, który może na siebie przyjąć. Wyminięte, ale niestety, aj, wzięte. Druga niestety skasowana, ciągnięta. Erkę musimy jeszcze chwilę poczekać, jeszcze pożar wpadł od tej Moskwy. Moskwa cały czas pełną burtą, dawaj, dawaj, dawaj. O, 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 dobra wysokość, może będzie cytadela. Leci to ładnie, jest, dwie cytadele. Właśnie pamiętajcie, na Moskwie, jeżeli chcecie mieć stuprocentową pewność, to w Moskwę nie celujecie bezpośrednio przy wodzie, tylko troszkę, troszkę wyżej, bo Moskwa ma tam wyciągniętą bezpośrednio pancerz cytadeli. Yy, nie ma, niżej przy samej wodzie jest trochę warstwowego i różnie potrafią się te pociski zachować. A troszkę wyżej on jest bezpośrednio połączenie z cytadelą. No i zrobi nam się nieprzyjemnie. Hapeków straconych zostało nam trzynaście tysięcy, ale masakruje. Zobaczcie, jak hapeki spadają z tej dodatkowej. No i oczywiście skoordynowany atak. Maciu zebrał, zebrał fraga. Nie udało się sfragować, ale frag w dywizjonie to frag w dywizjonie. Yamato zwolniło trochę, leci salwa i to, jeżeli ta salwa będzie dobra, to to będzie salwa kończąca, ale leci prosto obok nas. I to jest to, co teraz mówiłem, granie na kamo. W tym momencie mamy spokój, bo kamo zadziałało. Mamy chwilę spokoju, Yamato w ogóle chyba zaraz będzie miał ochotę iść na wsteczny. Można podejść kawałek bliżej i wydaje mi się, że przez wyspę będzie w stanie, będzie w stanie tutaj przerzucać dodatkowo w to Yamato bez spota, chociaż tam jest jeszcze Rupert, więc zaraz pewnie dodatkowo się na Ruperta odpali. O, i teraz piękny dym od Szymona. Jak dobrze się ustawią, będzie miał tylko spota i dodatkowo może pruć sama, sama sobie. I myślę, <laughs> mi wydaje mi się, że o, jeszcze połączenie z Hydro to już w ogóle. Wydaje mi się, że to jest właśnie to, co zdecyduje, że w tej bitwie z dodatkowej jest więcej obrażeń niż z artylerii głównej. Będziemy mieli zaraz całkiem ciekawy pokaz. Dodatkowo zaczyna pruć w Yamato. Idą tam gdzieś y, torpedy z Altereda. Może coś tam, może coś tam w tego W to Yamato trafi. Oj, to ładnie zebrał torpedy. Ładnie zebrał. Oj, ładnie. Trzeba uważać na torpedy z Ruperta. Dodatkowo sobie pruje w, jednocześnie w Yamato, plus do tego, plus do tego w Ruperta. No i teraz się będą działy cuda. Fokus na, na Ruperta. Ja pewnie zrobiłbym fokus bardziej na Yamato, żeby się go czym prędzej pozbyć, ale myślę, że chłopaki tam między sobą uzgodnili. Dobra, ty się zajmij Rupertem, a ja się zajmę, zajmę Yamato. Mamy ramię w ramię kolejne dywizjonowe odznaczenie. Zobaczcie, co ta dodatkowa robi. I do tego jeszcze na Rupercie. Idą, idą torpedy, więc pewnie Targok będzie musiał się tutaj zebrać. Teraz pytanie, czy tak jest, do przodu i spróbować wyminąć te torpedy. No i pięknie się Rupert nami nie interesuje. Leci główna, będzie Cytadela plus frag. Jest Cytadela niestety bez fraga, więc pewnie Maciu zaraz tam zabezpieczy. Bitwa nam się powoli chyli ku końcowi, tak jak wspomniałem, pokażę wam zaraz w podsumowaniu jeszcze rozkład obrażeń. Zostało nam Yamato plus Ryga, Ryga jest na A. Punkty mamy, skończyć teraz Yamato. Maciu ma cztery fragi, więc szansa na Krakena jest. Krakenik zawsze cieszy na dyszce. No Yamato jest bardzo mocno poobijany, tam pięknie te torpedy z Altereda weszły. Także podsumowujmy. Linia nie dla początkujących, bardzo przyjemna dla osób, które lubią puszować. Więc jeżeli jesteś taką osobą, która kocha walkę w zwarciu, jest to linia, którą po prostu musisz mieć w swoim porcie. Zdecydowanie polecam jak najbardziej. Ja osobiście gram i będę grał. Kraken uwolniony, tak jest. Niestety <laughs> Columbus zaraz po tym zginął. Nie będę przedłużał, przejdziemy sobie zaraz do podsumowania. W podsumowaniu pokażę Wam jeszcze dokładny zaraz rozkład obrażeń. Zazwyczaj nie pokazuję w tej serii podsumowań, tak jak wspominałem, ale myślę, że w przypadku tej bitwy warto. No i chłopaki posprzątali, cała masa medali, trzysta cztery tysiące dziewięćset dwadzieścia dziewięć trafień z dodatkowej, trzy fragi, cztery cytadele, dziesięć podpaleń, sto dwadzieścia siedem tysięcy z baterii głównej, sto czterdzieści jeden z dodatkowej, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć tysięcy z pożarów, czyli łącznie z dodatkowej mamy, sobie policzcie, grubo, ponad sto siedemdziesiąt tysięcy, dwa miliony sześćset wytankowane. Tak. To chciałem Wam właśnie pokazać. Można, można. Bardzo fajna linia. Dziękuję za podesłanie, chłopaki bitwy. Gratuluję swoją drogą, bardzo ładna wygrana. Tam było nie do końca, nie do końca pewna ta wygrana, ale posprzątane, wyciągnięte. Podoba mi się. Dziękuję, że mogłem komentować. Przy okazji, jeżeli macie jakieś pytania co do linii, to oczywiście zapraszam w komentarze. I jak zawsze zapraszam na inne materiały. Trzymajcie się, hejo!